Ósmy akta oskarżenia przeciwko babci Kasi Warszawa. Babcia Kasia, ósmy akta oskarżenia trafił do sądu. Prokuratura Rejonowa Warszawa Śródmieście Północ skierowała do sądu akta oskarżenia przeciwko Katarzynie A. Posługującej się pseudonimem Babcia Kasia. To już ósmy akta oskarżenia przeciwko aktywistce. Do sądu rejonowego dla Warszawy Śródmieścia skierowany został kolejny, ósmy już, akta oskarżenia przeciwko aktywistce Katarzynie A. Babcia Kasia. Do zdarzenia, w związku z którym oskarżona ma odpowiedzieć przed sądem, doszło trzydziestego pierwszego marca bieżący rok. Przy Placu Powstańców Warszawy. Prokuratura zarzuciła babci Kasi popełnienie sześciu czynów karalnych. Katarzyna A. miała znieważyć trzech funkcjonariuszy policji w związku z podejmowaną wobec niej interwencją. Z treści zarzucanych jej czynów wynika, że dokonała ich publicznie i bez powodu, okazując rażące lekceważenie porządku publicznego. Kolejne trzy przestępstwa to naruszenie nietykalności cielesnej tych policjantów. Jednego z nich miała uderzyć torebką w plecy, innego kopać, a kolejnego uderzać pięściami w klatkę piersiową. Jest to już ósmy akta oskarżenia przeciwko babci Kasi, skierowany do sądu w tym roku. Wcześniej prokuratura oskarżała ją między innymi o szarpanie mundurowych, kopanie, plucie, odpychanie, uderzanie flagą i znieważanie ich podczas wykonywania obowiązków służbowych.